Cześć, Krzysztof z tej strony, witajcie. Dzisiaj będzie taka naleśnikarka, którą właśnie zakupiłem. Koszt jakieś 270 zł, akurat na Allegro. O, była najszybciej tak naprawdę do wzięcia. Dobra. Co ją wyróżnia? No, to jest jeszcze ważne, model CM 2199. Co ją wyróżnia? Bardzo duży talerz, czyli aż 38 cm. Zwykła patelnia, którą wcześniej gdzieś tam miałem na kanale, to była 24 cm, więc no to powinno być olbrzymie rzeczywiście, jeżeli chodzi o smażenie. Dobra, robimy oficjalne otwarcie. Dobra, czyli to już mamy, to już mamy. Kabelek zaraz podepnę. No, kabel solidny widzę, gruby, ale nie za sztywny, więc ok. To moc jest tam tylko 1500 W, czy tam 1600, 1500, no ale nie powinno być problemu. No dobra, słuchajcie, no i jak to się zakłada? Tak po prostu? Aha, tak po prostu. Już nie ma żadnego, wiecie, jakiegoś czegoś, co mogłoby tu jakoś to przyblokować. Po prostu kładziesz i koniec. Jeżeli chcesz umyć, to po prostu ściągasz i myjesz. Nie ma tu żadnego, widzę, zaczepu. No chyba że w instrukcji jeszcze sprawdzę, aczkolwiek zazwyczaj nie czytam instrukcji. Dobra, słuchajcie, teraz to rozszyfruję i za chwilę będzie dalsza część. Tu mamy takie pokrętło, dzięki któremu możemy zobaczyć po prostu, kiedy jest włączony i wyłączony to urządzenie. Dobra, rozpakuję, ustawię i za chwilę będziemy smażyć naleśniki. Już mam przygotowane ciasto. W tym. Ok, przetarłem generalnie tutaj tą część. Tak jak mówię, jest ona olbrzymia. Zobaczcie, talerz jak przykładam, to widać, jaki to jest duży, że tak powiem, obszar. Zazwyczaj piekłem właśnie naleśniki takie, które się mieściły na talerzu, czyli 25 cm, a tutaj ta powierzchnia odtąd dotąd, widzicie, ma 34. Więc można piec. Oczywiście nie trzeba piec na całości, więc jakby to jest jasne, więc tak będę starał się pewnie robić, ewentualnie składać te naleśniki i kłaść. Teraz tak, jak działa tutaj ten włącznik? Nie ma tu jakiegoś potencjometru na zasadzie zaznaczonych jakichś elementów, jaka jest temperatura. Tam widać się grzeją już te grzałki. Nie było żadnego tak naprawdę tutaj elementu, którym trzeba byłoby to jakoś, że tak powiem, przyłożyć, więc to leży po prostu sobie na tym. Te grzałki już się tam wypalają powoli. Widać unoszący się, powiedzmy, dym. Jak zmieni kolor na niebieski, to znaczy się, że osiągnęło tą temperaturę. Tu jest taki nacięcie, które pokazuje generalnie, że jest maks albo nie. Ja zmierzę sobie po prostu, jaka jest temperatura.
I dopiero wtedy będę wiedział. Sprawdźmy po prostu, jak się to nagrzewa i czy to jest równolegle, równomiernie, przepraszam. Tu jest 51, na środku 55, 53, 51, więc na razie wygląda, że w miarę równo. Ale poczekajmy, aż się generalnie całość się rozpali. I jak się rozpali, to dopiero wtedy dalej będziemy testować. Ok, już minęło trochę czasu. Zobaczmy, jak to wygląda. Na środku 247, z tym boku 230, tutaj 218, tam jest 230, tu jest 210, 220 i rośnie cały czas ta temperatura. Tutaj widzę w tej części jakoś, zależy pewnie gdzie. O dobra, zmieniło się na niebieski, innymi słowy skończyło. To jest jakieś 4-5 minut. Dokładnie będę wiedział, jak to zmierzyłem, jak to zmierzę po prostu na timeline tak zwanym. Dobra, robię to naprawdę pierwszy raz. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie spróbuję zrobić taki mały. Na razie próbnie taki mniejszy, bo nie mam jeszcze wyczucia. No ale widzę, że błyskawicznie się to piecze rzeczywiście. No zaletą na pewno jest to, że można rzeczywiście sobie tutaj tą grubość ustawić. No i trzeba przyznać, że chyba już upieczony. Okay, zobaczmy, jaka temperatura. Tak, czyli do około 250 w środku mniej więcej tak się rozgrzewa. No dobra, słuchajcie, oj, oj, no właśnie, trochę za szybko to zrobiłem. Dobra, udało się pierwszego, zawsze się z reguły pierwszego psuje. Kawałek został ciasta, więc rzucimy. Spróbujemy zrobić takiego wielkiego. Myślę, że to powinno wystarczyć. No i całkiem nieźle wychodzą. No i dobra, słuchajcie, no wydaje mi się, że jest ok. Drugi test to będzie na zwykłych, w sensie na naleśnikach trochę innych, z innego ciasta. Ok, dzisiaj test drugi, czyli też ta sama maszyna, ale generalnie z innym ciastem, troszeczkę gęstszym, bo w tym oto cieście jest jeszcze dodatek mąki migdałowej. Jest trochę ma inną strukturę oczywiście dzięki temu. Dobra, ale zobaczmy, jak w ogóle cała maszyna wygląda po pierwszym użyciu. Więc jak widać, tu są jakieś lekkie ślady po grzałce.
Ok. To waży kilogram. To waży 2 kg. To pomierzyłem. Zaraz włączymy i będziemy to grzać. Generalnie jak to działa, jak położy się ten talerz, to on wciska to i to tak naprawdę uruchamia, a właściwie uruchamia dopiero wtedy, jeżeli będzie pod ciężarem. Można w skrócie powiedzieć, to waży 2 kg, dlatego wiem, że wydaje mi się tak bardzo łatwe. Tu zrobili trochę taki korytarzyk, kanałek pod kabelek. No i prawie się to udało, bo szczerze mówiąc jedyny mam tylko problem, gdzie to włożyć, bo myślałem, że gdzieś się tutaj gdzieś da ułożyć, ale jakoś nie pasują mi te dziury. Może jakoś na siłę mi się uda. No ale jest jakiś pomysł, tak? Zrobiłem sobie w ten sposób, więc zawsze ten kabel trochę inaczej wygląda. Dobra, słuchajcie. Testujemy dalej. Rozplątuję to wszystko. Zmierzę też, ile czasu tak naprawdę grzeje się. Bo dopiero po 45 minutach, przepraszam, całkowicie wychodzi do zera, w sensie do temperatury pokojowej, jeżeli chodzi o ten talerz. Pewnie jak talerz byście po zakończonej pracy ściągnęli, to dużo szybciej to się ostudzi wszystko, bo trzeba pamiętać, że to może się ostudzić, ale to jeszcze na przykład potrzebuje kolejnych tam kilku minut, a jest przykryte i dlatego to tak wszystko działa. Dobra, rozbieram to, a teraz będzie na szybkim, na przyspieszeniu. Ok, minęło już 5 minut, ale już, no dokładnie 5 minut się rozgrzewa, jak widać. Super, już to wiemy. Dobra, słuchajcie, ja lekko zawsze, ostatnio w ogóle nie użyłem oleju, czy tam jakiegokolwiek tłuszczu, bo szczerze mówiąc zawsze dodaję trochę do ciasta i to załatwia sprawę, ale trochę przesmarujemy. Trochę tak. Ja zawsze robię tak, że trochę właśnie ten nadmiar, o, tak, żeby tylko trochę było, powiedzmy, ubrudzone. Dobra, no i jedziemy. No jak widać, ten jest gigantycznie, gigantycznie duży. Prawie na całość wyszedł. No i chyba nawet najładniejszy mi wyszedł z tego, co widzę. Dobra, można wyłączyć już maszynę. Nie ma takiego też charakterystycznego strzelenia przy włączeniu. To trochę też jest, wydaje mi się, do zmiany. Ale już można wyłączyć z prądu. Myślę, że na tym, co jest, to już się ugrzeje. Poza tym minął już czas, który sobie zdefiniowałem. No i spróbujmy go teraz. Właśnie to jest dobre, że tu można byłoby na tym od razu go posmarować i tak naprawdę coś z nim zrobić. No bo jak się zrzuci go na... A nie, jeszcze niech się podpiecze. Jeszcze niech się podpiecze. No dobra, słuchajcie. Generalnie wydaje mi się, że maszyna naprawdę jest ok.
Myślę, że jak ktoś bardzo dużo smaży naleśników, to na pewno, jak widać, koło minuty, półtora minuty całość zajmuje razem ze ściąganiem. No ale biorąc pod uwagę powierzchnię, no to można rzeczywiście robić już naprawdę duże naleśniki. Nie dodałem do niego tutaj proszku do pieczenia, nie wyrósł jakoś mocno, ale generalnie no jest to tylko i wyłącznie sama mąka, no generalnie naturalne składniki można powiedzieć. Ale jest cieniutki, muszę przyznać, że rzeczywiście jest cieniutki, biorąc pod uwagę, no jednak, że na tym cieście właśnie z dodatkiem mąki, czy to kokosowej, czy migdałowej zawsze jest trochę trudniej, to tutaj maszyna dała radę, jest ok. Dobra, słuchajcie, jak macie jakieś pytania, to śmiało piszcie, jeżeli będę w stanie, to na pewno dostaniecie odpowiedź. Jeśli podobał Ci się materiał, daj lajka, wpisz komentarz, subskrybuj kanał. Cześć!